Hej, hej, zobaczcie, jaka piękna różowietka piękność od wydawnictwa Znak.pl do mnie przyszła. Jest to Mistrzyni pani Manueli Gretkowskiej. I słuchajcie, co mogę powiedzieć? No to tyle, że książkę czyta się tu bardzo przyjemnie, aczkolwiek jest napisana nieco jakby w takim dawniejszym stylu. Zadziwiające było dla mnie to, że autorka bardziej skupiła się na postaciach, na ocenie tego, jak wyglądają i kim są, niż na historii, w której występowali. To było naprawdę dziwne. Bohaterzy używają w ogóle języka potocznego, choć niektórzy bardzo chcą, żeby już to, co wypłynęło z ich ust, było odebrane jako takie zdanie z wyższego poziomu inteligencji. Nie wiem, tak to odebrałam. Oczywiście tutaj nic nie jest proste ani łatwe. Autorka wręcz oczekuje od nas, że poświęcimy jej więcej czasu na czytanie niż na zwyczajne obyczajówki. Jest to książka, nad którą no jednak trzeba trochę myśleć, trzeba rozważać, czy to, co jest przekonaniem bohaterów, zgadza się też aktualnie z tym, co my w danej chwili myślimy. Główna bohaterka ma tutaj zdecydowanie niewyparzony język, wie, co potrafi, no i nie zamierza tego ukrywać. Przyjemne było to, że nieważne, z kim prowadziła konwersację, czy była to zwykła postać, czy ktoś z wyższości społecznej, zawsze wszystkich traktowała na równi. Dla niej nie bardzo liczył się tytuł, jaki kto posiada, tylko bardziej brała tak jakby wszystkich z jednej półki. Traktowała ich na równi. Człowiek to człowiek. I już. Jeszcze nie wspomniałam, że jest to powieść inspirowana życiem Lucyny Ćwierczakowiczównej. Poczekajcie. Ćwierczakiewiczowej. O, bo mi się myli. Ćwiczyłam sobie kilka razy to nazwisko, ale wiedziałam, że i tak się pomylę. I słuchajcie, autorka bardziej tutaj przedstawia nam jej zarysy, tak jakby skrawki poskładane historii, no z których wydaje mi się, że mogłaby powstać jakby, nie wiem, osobna książka. Wątki są dosyć ciekawe, nie tylko sama parodia, ale i zacne przemyślenia, które właśnie skłoniły ją do postępowania w określony sposób. Była nie tylko znana, ale i bogata. Aby znaleźć się na wyżynie lokalnej prasy, pisała książki, które akurat okazały się być bardzo wiele warte. Mamy przytoczony tutaj przykład jednej z nich, czyli 365 obiadów za 5 zł. Wiecie, sama w domu posiadam wiele książek kucharskich, naprawdę bardzo starych, ale jakoś tak nigdy nie zwracam uwagi na to właśnie, kto je napisał, czy może to jest ktoś znany. Przede wszystkim Lucyna miała tutaj swój plan na życie i można powiedzieć, że wykorzystała go do cna. A jeżeli Wy jesteście ciekawi, czego jeszcze Wam o tej książce nie powiedziałam, to po prostu zapraszam Was do lektury. Mówię, książka jest świetna, tylko no jednak potrzeba czasu na przetrawienie tej historii, na przemyślenie pewnych faktów, żebyście praktycznie mogli iść dalej. Ale poza tym jest śliczna. To ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!